Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Aneta w Belgii, mieszkam w Belgii, pokazuję różne sklepy, między innymi te z używanymi rzeczami, akcesoriami, a różną porcelaną używaną i fajnymi używanymi meblami. Ten odcinek będzie podzielony na dwie części, dlatego że uznałam, że jednak jest za długi i sobie pomyślałam, że zrobię to na dwa odcinki, żeby Wam się za bardzo to nie dłużyło. A wiadomo, są wakacje i każdy ma różne zajęcia. Ja osobiście mogę powiedzieć, że z tego sklepu jestem zadowolona. Zobaczycie super porcelanę, piękne wazony, a także znajdą się fajne, ciekawe meble. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję i pamiętajcie, ten filmik będzie w dwóch częściach. W międzyczasie, gdyby znudziły Was moje nagrania o sklepach z używanymi rzeczami, a to mam propozycję taką, że zapraszam Was na kanał 30 lat w Kanadzie Anita Beata Vlog. Anita to jest świetna kobietka, prowadzi kanał i już Wam tutaj przeczytam. Anita mieszka w Kanadzie od 1990 roku. Kocha zwierzęta, podróże, była w około 70 krajach. Także słuchajcie, jeżeli Wam się nudzą sklepy z używanymi rzeczami i macie ochotę coś pozwiedzać gdzieś w różnych zakątkach świata, to serdecznie naprawdę Was zapraszam właśnie do Anity na vlogi. Właśnie pokazuje przeróżne miejsca, również sprzedaje wycieczki, różne rejsy, także na bogato. Kocha również zwierzęta. Słuchajcie, Anita jest tak fajna kobietka. Ona zawsze tak fajnie przemawia do swoich kotów, bo ma koty. A jeszcze, co Wam mogę powiedzieć, prócz kotów to ma takich fajnych przyjaciół jak szopy. Słuchajcie, to jest niesamowite, więc jeżeli <laughs> macie ochotę pooglądać te zwierzątka i Anitę zobaczyć, co u niej słychać, to naprawdę warto, polecam jej kanał z całego serca. Anita stworzyła ten kanał, aby dzielić się swoim nietuzinkowym życiem. I to prawda. <laughs> Bynajmniej ja jestem takiego zdania, ponieważ Ma wyjątkowe ujęcia, naprawdę, w tym swoim fajnym, fantastycznym życiu. Tematyka jest zróżnicowana, więc każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Od lotów, podróży, zakupów, kotów, vlogów z naszego domku za miastem, po różne ciekawe zwierzęta, jak szopy, pracze czy oposy. Anita jest również na Instagramie, także serdecznie Was zapraszam do niej. Zobaczcie, jaki śliczny kryształowy wazonik. Ten kosztuje akurat 6,10 euro. Français. Śliczny, no kupiłabym go, ale niestety go nie kupię, ponieważ jest za szczupły, a ja bym chciała trochę szerszy. Także będę szukać dalej. Ale ten jest naprawdę śliczny. Ten jest również bardzo ładny. 8,70 euro, ale jest za szeroki. <laughs> Tamten za szczupły, ten za szeroki. No będę szukać dalej. Ale ten śliczny jest, naprawdę bardzo ładnie się mieni. Zobaczcie, jaki fajny, przepiękny dzban. On kosztuje 38,60, ale jest piękny. Nalałabym do niego dużo mleka. <laughs> Ktoś chce się napić? Fantastycznie. Wygląda przepięknie. Widzicie, tutaj jeszcze jest pokazane takie różne dzbany, 24,30 euro, 29. One są tańsze, ale nie tak atrakcyjne właśnie jak ten tutaj. Także no te troszeczkę... Jakbym miała wybierać, to wybrałabym ten oczywiście. I tutaj jeszcze mamy takie fajne, długie wazony. 9,60, eleganckie, ale śliczne. Ja w nich widzę po prostu długie, czerwone róże. Zobaczcie, jaki piękny znalazłam tutaj taki wazonik. 3,10 euro. Bardzo ładnie się prezentuje, ale to jeszcze nie wszystko. Zobaczcie, co ja tutaj znalazłam. Taka fajna rzecz na frasunek. Dobry trunek. <laughs> Euro 60. Wow. Dobrze się trzymie. Bardzo dobrze się trzymie. Można się napić z takiego kufla, ale zobaczcie, że to w ogóle pisze po polsku. To jest fantastyczne. Tutaj pisze jeszcze Polonez. Także na zdrowie. <laughs> Euro 60. Niestety nic tutaj nie pisze skąd, gdzie to zostało wyrobione, ale myślę, że to jest bardzo fajne. Tutaj zauważyłam jeszcze taki ciekawy, fajny kubek. 60 centów.
A wiecie co? Podoba mi się nawet. A wiecie dlaczego? Bo przeważnie kiedy kubki sprzedają, to tutaj przy uchu jest taki biały niewykorzystane miejsce, a tutaj zostało prawie wszystko wykorzystane, dlatego mi się podoba ten kubek. Fajnie, fajnie wygląda. Do herbaty czarnej. Do czarnej herbaty bez cytryny. <laughs> 60 centów. Bardzo fajna rzecz, taki świecznik starodawny. On kosztuje 3,10 euro, ale bardzo fajny. Ekstra. I to w kolorze czerwonym. Fajnie wygląda. I tutaj zauważyłam takiego pięknego łabędzia. 2,80. Można tutaj sobie coś fajnie włożyć. Porcelana taka delikatna. Ładne kolory. A tutaj zauważyłam taki śliczny, bardzo prześliczny wazonik z winogronem. Cena 5,60. Bardzo fajny. Ładny. Spójrzcie, jaka piękna, ozdobna dekoracja ptaszki. Fantastycznie to wygląda. Bardzo, bardzo pięknie. Super. Cena 5,50. Widzę to na jakiejś fajnej właśnie komodzie, żeby to tak stało. Bardzo ładnie wygląda. Już Wam mówię. O, widzicie? Piszę England. O, jeszcze zauważyłam takie piękne, takie piękne kielichy. Jest to taka właśnie scenka rodzajowa. Mam nadzieję, że dobrze widać. O, jak to mówią, scenka rodzajowa. Koszt tylko 3,30. No i zobaczcie, jak to cudownie, ślicznie wygląda. Złocenia są w sumie, złocenia są w całości. Nie ma gdzieś, żeby były gdzieś jakieś zadrapania. Także wygląda fantastycznie. 3,30 i tego mamy sztuk dokładnie 4. 4 sztuki. Bardzo piękne. Bardzo, bardzo, bardzo piękne. I tutaj już Wam pokazuję, jak wygląda spód. Tu piszę Français. Jaka fajna tutaj jest toaleta. 2,60 i służy za popielniczkę. <laughs> A z Australii mogę Wam pokazać. Zobaczyłam takie talerzyki.
A przedstawiają tu oczywiście jakieś postacie. Piszę z Australii. Ale niestety nie wiem, w jakiej to jest cenie. A tutaj, jak dobrze widzę i jak dobrze czytam, to jest po prostu Mozart. Ale nie jestem pewna. Prześliczny, prześliczny wazon. On kosztuje tylko 4,30, ale wygląda fantastycznie. Widzę go na jakiejś bardzo pięknej komodzie. Wygląda przepięknie. 4,30 w sklepie z używanymi rzeczami. Taki widzicie, nie jest on za duży, ale do tulipanów w sam raz. Zobaczcie, jaki tutaj zauważyłam śliczny wazonik, również ze scenką rodzajową, jak to się mówi, ale wygląda prześlicznie, bardzo ładnie. Fajne te złocenia. Kosztuje on 9,10 euro. Tutaj również taki pozłacany. No i tutaj pisze Français 15,30 euro. Styl taki grecki z różnymi chyba bogami, boginiami. Grecja. I tutaj zauważyłam taki śliczny wazonik, 5,10 euro, ale zobaczcie, jaki on jest ładny. Fajny wazonik, a tutaj zauważyłam jeszcze troszkę większy. Garden English. On kosztuje 13,60 euro, ale bardzo ładny, fajny. Tutaj zauważyłam jeszcze taką fajną osłonkę, bardzo ładnie wygląda. Venta Pour Homme Lux Life 3,60. Wygląda bardzo ładnie. Taka słonka.
Joat i dekoracja szczególnie.
No widzicie, gdzieś kupiona w sklepie, a komuś już się znudziła i oddali do sklepu z używanymi rzeczami. Zobaczcie, znalazłam taką fajną tablicę. A tabako, piesek. <laughs> No tutaj ogólnie lubią takie tablice, żeby sobie zawiesić gdzieś. Także ona jest w cenie 6,10 euro.
Z takim pieskiem bardzo fajna. A tutaj znalazłam takie szkło fajne. Można w to położyć owoce. Takie na pół głębokie, pół płaskie. 5 euro 10 centów. Tutaj znalazłam coś na wzór poprzedniego szkła, również kolor zielony. Made in Spain, czyli Hiszpania, 3 euro 10 centów. Tak wygląda. Tak to się prezentuje. Do owoców. No do zupy raczej nie. <laughs> Zobaczcie, jaka stara skrzynka fajna. A prawdopodobnie na wszystko, na co jest z krawiectwem związane. No i to wszystko chodzi. Także super. Stara, fajna rzecz, taka skrzynka. To jest w cenie chyba 28 euro, bo to chyba spadło. O. Tu jeszcze zauważyłam taką fajną półeczkę, 10 euro. Fajnie, bardzo dobrze się otwiera, także bez zarzutu, stabilne. I tutaj jeszcze zauważyłam 8 euro. A, nie wiem, na co to jest, ale ciekawe. No, tak się otwiera. Jeszcze takiej półeczki, takiej szafeczki to jeszcze nie widziałam, szczerze Wam powiem. Także jestem pod wrażeniem. No i jest to takie drewno z tą sklejką. Albo to jest cała sklejka chyba, nie? Co wy na to? <laughs> Ale nietypowa, fajna szafeczka, ale do czego służy, to naprawdę jest mi ciężko to stwierdzić. Także jak macie pomysły, wiedzę, to dajcie znać. Zobaczcie, jaki fajny kuferek, 3,50. No, bardzo ładny, z lusterkiem nawet, widzicie? Także elegancki kuferek, super. No, widzę, że była dostawa i tutaj mamy taką szafę, 72 euro. No, oczywiście to nie jest, no to jest to taka sklejka. Tutaj mamy komodę, 88 euro i do tego trzy lustra w cenie 12,60. Także tak wygląda ta całość. Można zakupić. I to tyle w tym całym odcinku. Mam nadzieję, że nacieszyliście oko, że bardzo Wam się podobało. I zapraszam Was na kolejną część właśnie z tego sklepu, sklepu z używanymi rzeczami. To dzięki, że ze mną byliście i do następnego. Pozdrawiam, Aneta w Belgii.